Witam w nowym filmie. Jest 20, godzina 22, prawie 23 i nie wiem, czemu gram w tą grę o tej porze. I mam zbagowane to, że nie słychać innych ludzi i nie słychać dźwięków w grze. Więc niestety takie coś będzie występowało z filmów, fangame'ów, jeżeli nie będą na Steamie oczywiście. Ten ziomek pewnie już mi zwyzywał dawno matkę. Ale sobie gramy na ranie, jest luźny film, żebym chciał coś wrzucić na święta. Życzę wam oczywiście wesołych świąt, jeśli to oglądacie w święta, albo jak bardzo blisko świąt. Oni pewnie się tak na mnie gapią, bo nie wiem, bo myślą, że ja gadam po rusku, a gadam po polsku. Ale dobra, trzeba pójść, nie można być takim cieniasem. Dobra. On idzie, czy co? Że oni po niego ten... Że oni uciekają, muszę być trochę cicho. Bo... O kurde! On tu idzie chyba. On tu idzie. O kurde. Zorałem. Zorałem, zorałem. Zorałem. Ha. Łatwo. O kur... Dobra, nie oram. Oram. No, to jest magia. To, że nie mam lagów i nagrywam na MetaQuestie, to jest akurat magia. On od tyłu wyjdzie. Trzeba orać. I zachęcam do zostawienia subskrypcji i łapkę w górę, ponieważ wtedy po prostu dostajecie moje zaufanie. Znaczy, że bardziej wam ufam. I to determinuje mnie do dalszego nagrywania. Będzie też świąteczny special 24 grudnia. Nie wiem jeszcze o której godzinie, ale postaram się, aby był. O on za ścianą jest. Wy go pewnie nie słyszycie. Kurde. Dobra, idę tam. O kurde. O kurde. Skąd on idzie? Idzie.
Idzie. Dalej już jestem zmęczony. Wydaje mi się, że dzisiaj to było wszystko. Dobranoc wam życzę, bo nagrywam to w godzinie 23 albo 22. I widzimy się 24 grudnia na tym nowym filmiku, bo raczej nie wrzucę pomiędzy tym a tamtym filmem coś. Pozdrawiam was.